Co to ma?
Kane, to jest kolejny NPC czy jakiś nowy frajer?
Pani stara.
Jak ja mam zdjąć ten
Rozjebane.
headset?
No co ty nie powiesz? Może włącz i wyłącz?
Co się do cholery dzieje? To gówno na mojej mordzie mnie przeniosło do jakiegoś domku z ludzikami.
Kim wy jesteście?
Twoim starym.
Wszystko będzie dobrze, moja droga. Wiemy, jak to jest. Musisz się po prostu wziąć w...
Ja pierdolę, co się dzieje? Co?
Ty kurwo, nie używamy przekleństw w tym jebanym cyrku. Kurwa, przeklnąłem.
Ipa, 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 to jak ja mam...
Zabić was.
No, obiecaj, że się nie przestraszysz, bo my...
Szukamy jedzenia i...
Zjemy cię.
Co?
Cicho, Jax. Ale ta, ma rację. Powitaj swój nowy dom.
Czyli niebo.
O, rozumiem, to tylko jebany sen, muszę się tylko obudzić.
Mów to, co chce ta.
Chciałbym wpierw, by nasz nowy członek dowiedział się gdzie, co i jak. No to wio! Tutaj mamy namiot! Wow! Oto jest pustka! Wow! Nie za często tu przychodzimy. Nawet ja nie wiem, co tu jest.
To
Lepiej jest tu, gdzie zawsze mogę użyć moich setek wszystko widzących oczu.
Witaj, Kane. Kocham cię.
O japidi spierdałamy.
Hej, co tam?
No ale może już zmieńmy temat. Jak cię zwą?
Że imię? Nazywam się...
Pedofil.
Masz zjebane imię. Czas to zmienić.
Możesz dostać nowe, dowolne imię.
Informuję, że wybrane przez ciebie imię nie może naruszać umowy licencyjnej użytkownika cyfrowego cyrku stanowiącej, że twoja nazwa nie może zawierać treści kontrowersyjnych. Kontrowersyjne treści obejmują pornografię, obscenizm, zniesławienie, morderstwo, obelgi, brutalne lub niezgodne z prawem treści wulgaryzmy.
Co ty na to?
Wszystko jedno, wybierz cokolwiek.
Mówisz masz? Co myślisz o XCC?
Zajebiste.
Właśnie okropne, no to jeszcze raz! A co powiesz na Pomni?
Lepsze było XCCDD.
Chyba muszę...
Zrobić strajk, nawet nie wiem gdzie kybel, ale o.
Świetny pomysł, Jax! Nic tak nie polepszy dnia jak nowa przygoda dla Pomni!
Mówiłem o tym 5 minut temu.
Ty!
Jesteś fajna? Masz przyjaciół? Ile masz lat? Czy wiesz, że żyjesz? Ty kurwo,
Ja nie...
Skoro jesteś nowa, nasza przygoda będzie ciut bardziej żebyś mogła się do nich przyzwyczaić.
straszna.
Co? Jezu, nie! Nie chcę takiej durnej przygody!
Nie martw się, Zubu. Będzie tak bardzo niewinna, że możesz w niej spokojnie nie uczestniczyć. Dzisiejsza przygoda to...
Goń chujowe dermocjady.
Tak jest! Calutki cyrk będzie wypełniony gloinkami, a wy będziecie je łapać.
Czym one są?
Dobre pytanie, Bąbel. To małe...
I co one robią? A jak one?
Gloinki to małe, złośliwe cośki, które kradną wszystko, co popadnie. Dlaczego te mściwe cudaki to robią? I jak je zatrzymać? Przekonajcie się sami!
I o co w tym wszystkim chodzi?
Spokojnie, to tylko jebane przygody Caina.
Wiesz, można tu popaść w obłęd.
Mów za siebie. Ja i tak was wszystkich dole.
My
My ciebie też.
O nie, zabili Zubu. No to co, może ktoś jest głodny?
Ej, czekaj, może odwiedzimy Kaufmo. Zapewne chciałby poznać Pomni.
Chcesz może pójść z nami? Odwiedzić Kaufmo?
Nie dzięki, jestem nachlany, idźcie beze mnie.
Całkiem jak ty, Pomni. Ale ty nie szaleju, co?
Ale chwila. Czy to nie znaczyłoby, że wyjście jest prawdziwe?
Może również oznaczać, że zaczynasz tracić zmysły.
A co będzie z Zooble? Uważam, że chciałabym go zapytać, jeśli on istnieje.
A dlaczego tak na mnie patrzysz?
Nie bierz tego do siebie. Po prostu lubię oglądać ośmieszających się ludzi. Wow! Okej, mam powoli dość tych małych gnoi. Ty, ja i Pomni pójdziemy do Kaufmo. A Beksalala i Pionek razem zajmą się ratowaniem odłamków Zooble.
Czy naprawdę myślisz, że oni załatwią sprawę?
Pewnie, że tak. To nasze dwie najbardziej stabilne psychicznie i odpowiedzialne postacie. No to chodźmy, czas podręczyć klauna.
Moja komedia znów jest zniszczona.
Więc tutaj właśnie mieszkamy. Lub no, przynajmniej tu śpimy. O, patrz! Jest i twój.
Ja wciąż nie rozumiem. Te całe przygody? Po co nam one w ogóle są? Dlaczego nie można stąd po prostu wyjść?
Bo mamy lagi mózgu.
A, no, ale to coś, co dzisiaj pominiemy. Co jak co, przygody dają nam coś do roboty, trzymając nasze myśli w kupie.
Dzięki Bogu, że to tylko sen, co Pomni?
Gdzie my jesteśmy? Co tu robimy?
Teraz dzwonimy po przyjaciela. Może nie ma go w domu? Oby był cały.
Luzuj Mighty Casti, mam klucz do jego pokoju.
O, jak, czym, gdzie? Nie, nie, nie powinieneś mieć czyichś kluczy.
Zamknij japę, a poza tym do ciebie też mam i dałem ci niespodziankę.
Max! Dobrze wiesz, że się ich boję. Czemu to robisz?
Weź, to tylko małe niewinne pytanko. I mały niewinny robaczek. Ach, wszędzie tego szukałem. Dzięki, że to pilnowałeś, Kofi. No to ja spadam. Nara.
O, Kaufmo się zabstrakcił. No, to fajnie.
Co to jest?
No, pamiętasz, jak mówiłam o czymś przerażającym? Ej, chwilka, może Kane da radę jakoś go jeszcze naprawić?
Kaufmo, luzuj majty, uderz się raz i wszystko wróci do normy.
Ty kurwo, nie zadziałało, zmarnowałem sobie 5 sekund życia, a teraz cię zabiję.
Co tak stoisz? Pomóż mi, to dam ci zozola.
Jeśli nie dasz rady.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. I don't think you have.
Gdzie co?
Co tam, kurwy?
Zgraja.
Znaleźliśmy kółko do nieba.
Fajno.
Co się dzieje?
Gdzie Kaufmo mieliśmy robić z nim portret malowniczy, żeby go sprzedać za 10 trylionów dolarów.
Ach, trzyma się świetnie. Szczerze, chyba nigdy nie był aż tak rozrywkowy. Poprosił nawet, żebym dał wam to.
Ja pierdolę, ale jazda. Wuhu, ale zarąbiste to jest. Muszę kiedyś se takie coś kupić. Zapomniałem o tym.
O, kolekcja robaków.
To chyba raczej gniazdo. Halo? Ragata? Tak się nazywasz, nie?
Ja pierdolę, nazywam się Rudy Dzbanek. Nie przejmuj się sobą, tylko mną. Idź po Caine'a i zabij go, MMM znaczy. Przyprowadź go tutaj, żeby mnie naprawił. Miłego wieczoru, MM znaczy. Dnia, bo jest dzień.
Halo? Caine! Mamy tu malutki problem!
Pewnie pije piwo, dlatego się nie odzywa.
Caine!
O wy małe gnoje! Czemu mi wchodzicie na teren robaków pospolitych? Jeżeli chcecie Zozola, to nie do mnie, tylko do Caine'a.
Boże, gdzie jest Caine?
Spierdalać, nie dam wam Zozolka. Nie starczy mi dla dzieci.
Skoro nie dajesz nam Zozola, to zawołam Kaufmo. Kaufmo do nogi! Jupi, żyjesz. Tam na pewno nie było gry Squid Game, co nie?
Piło.
Co się dzieje?
To tylko Kaufmo, nie ma się co martwić.
Kaufmo się zamienił w gówno.
Nie, no co ty?
O nie! Ktoś wie, gdzie się znajduje wyjście?
Ja za wami.
O!
Panie przodem. Co? Nie, ale palnąłem.
Chwila, Pomni tu nawet nie ma?
Pełni weszła do portalu i jest teraz w Endzie.
O,
Ty wiesz, gdzie się wybrać do restauracji. O nie. Ktoś wszedł do Voidu, zaraz go zniszczę.
Proszę bardzo.
Co się tu odpierdoliło?
A tak, to moja sprawka.
Kane! Kaufmo przyszedł coś w stylu kofmozy i się zabstrakcił!
Zabstrakcił się? Czemu nikt mnie nie powiadomił?
Kolejne dziecko do piwnicy.
Ja pierdolę, nie wiedziałam, że Kaufmo się podda tym rąbanym wyjściem.
Mnie wszystko boli.
Siup!
Muszę was przeprosić, bo jak wyrzuciłem Kaufmo do piwnicy, to pokroiłem go na kawałki i mamy teraz kolację, więc już wiadomo, że Kaufmo się nie pojawi.
W sumie ja trochę zgłodniałem.
Przecież ty nic nie robiłeś.
Co z tego? Dalej mogę być głodny.
Cóż, nie bardzo, bo nie możemy jeść, pić czy spać w tym cyfrowym tworze. Zatem tutejsze jedzenie i picie daje tylko uczucie spożywania, pozbawione wszelkich wartości odżywczych.
Jezu, przynudzasz. Co ty jesteś, jakiś minister cyfryzacji?
Minister czego?